Cześć, przychodzę dzisiaj do Ciebie w trochę nietypowym temacie. Otóż, jeżeli jesteś osobą, która pracuje u kogoś jako animator i tam maluje twarze, ten film jest dla Ciebie. E, chciałabym Ci opowiedzieć o takiej sprawie, która jestem pewna dotyczy większości, niestety, e, że malujesz i jara Cię to malowanie i chciałabyś, chciałbyś lepiej, ale Twój pracodawca niekoniecznie chce inwestować w sprzęt. Szczerze, całkowicie to rozumiem. Nie każdy musi czaić to, że malowanie ma potencjał, że malując można podnieść jakość usługi, cenę usługi, zdobyć klientów, można z tego zrobić dodatkową w ogóle ofertę, e, która będzie nam dodatkowym w ogóle czynnikiem do zarabiania. Okej, spoko. Em, jeżeli Ty to czaisz, to super, to jesteś na liście szczęśliwców. Um, I co w takiej sytuacji zrobić? Kiedy Ty wiesz, że możesz góry przenosić, malować cudawianki, a masz sprzęt, którym nie oszukujmy się, nie jesteśmy w stanie namalować e, nie wiadomo czego, e, bo jest słaby albo średni. Jak jest średni, to już chociaż tyle dobrze. <laughs> Jak jest słaby, to masakra. E, w każdym razie, e, co zrobić w tej sytuacji? Masz dwie opcje. Pierwsza, pójdź do pracodawcy, do szefa i powiedz: szefie kochany, um, czy nie ma szansy na to, żeby kupić lepszy sprzęt? Pokaż mu, gdzie możesz kupić lepszy sprzęt, pokaż mu grupy na fejsie, pokaż mu mój fanpage chociażby, pokaż mu ten film. E, powiedz, że można lepiej, powiedz, co idzie za tym, że podniesiecie jakby jakość chociażby sprzętu do malowania. E, powiedz mu, jakie będzie miał z tego korzyści. E, jeżeli nie, zaproponuj mu rozwiązanie numer dwa, które moim zdaniem <laughs> dla Ciebie będzie najlepsze, e, czyli Ty inwestujesz w sprzęt, Ty inwestujesz w siebie, w szkolenia, webinary, szkolenia stacjonarne online, w książki, Ty inwestujesz <clears throat> w całą tą swoją wiedzę, którą masz i sprzęt, ale e, Ty malujesz i rozliczacie się na Twojej stawce. I nie wiem, czy to nie jest bardziej korzystna dla <laughs> szefa e, opcja, ponieważ on już się nie martwi o nic. Nie musi się zastanawiać, czy mu się skończyła czerwona czy brązowa farba, nie musi się zastanawiać, czy tu i tam kupić sprzęt. E, ty zajmujesz się wszystkim, ale to musi być w tym momencie już na Twoich warunkach. E, no bo Ty inwestujesz w siebie. Tylko to jest kolejna sprawa. Bądź uczciwy wobec swojego pracodawcy. Nie o to chodzi, że Ty mówisz ok, Nie wiem, pani Karolino, od dzisiaj robimy tak, że ja inwestuję w siebie, robimy to na moich stawkach, ja namaluję pani wystrzałowe rzeczy, a idziesz do papierniczego i kupujesz pędzle, idziesz do Chinola i kupujesz brokat, idziesz do Empiku i kupujesz podstawowe kredki i paletkę no name'a albo chociaż jakiegoś tam innego producenta. I ty zainwestowałeś, więc płać mi pieniądze, w ogóle syp na mnie złotem. Nie. To nie przejdzie i nie namawiam Cię w ogóle do tego. Jeżeli już yy, wchodzisz w jakąś rozmowę z pracodawcą, powiedz uczciwie. E, możesz nawet powiedzieć, o jakich kosztach rozmawiacie, ile kosztuje szkolenie, ile kosztują farby. Wtedy też może pracodawca będzie bardziej skłonny do tego, żeby przystać na to. E, A Ty się rozwiniesz po swojemu, nic Cię nie będzie blokowało. Kto wie, może to się rozwinie w ogóle w Twój biznes, może to będzie tak, że będziesz w ogóle taki super, że będziecie, roz, będziesz rozchwytywany na w ogóle wszystkie imprezy w mieście i w okolicy. E, tylko jeżeli mówisz faktycznie, że inwestujesz, to zainwestuj w dobry sprzęt. Mam nadzieję, że rozwiązałam Twój problem. E, w ogóle to mam nadzieję, że nie masz takiego problemu. E, jeżeli tak, to będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujesz i udostępnisz ten film, jeżeli dla Ciebie był wartościowy. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.